Pani Ewo, czy jest jakaś różnica pomiędzy współpracą z zagranicznymi gwiazdami a polskimi?
O, <laughs> trudno mi powiedzieć, czy jest jakaś różnica, ale mogę powiedzieć, że e, może właśnie więcej miałam w życiu przyjemność współpracować z zagranicznymi gwiazdami niż z polskimi. Te z gwiazd e, polskich, z którymi współpracowałam, e, też dostarczyły mi całego mnóstwa przyjemności. To są jakieś unikatowe przypadki, kiedy gwiazdy zadzierały nosa, ale współpraca z takimi e, gwiazdami, które zagrały w filmie Lecha Majewskiego Dolina Bogów, to było jak creme de la creme. E, To jest coś niewyobrażalnego, ponieważ jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że no, polskie gwiazdy gwiazdują. Te prawdziwe, takie, które siłą rzeczy są gdzieś ze mną zaprzyjaźnione, wiadomo, że nie, bo są między nami takie relacje zupełnie prywatne, ale w sytuacji, w której mamy do czynienia z gwiazdą zagraniczną takiego formatu, zdawałoby się, że wszyscy będą na planie koło tej gwiazdy biegali. Zdawałoby się, że ona będzie nami dyrygowała, tym zespołem, który jakby stoi za zapleczem tego filmu. I mi było niezwykle miło wtedy, kiedy Lech Majewski przedstawiał mnie tym gwiazdom, a oni wiedzieli, kim jestem i, i dlaczego będę wykonywała, czy też współwykonywała stroje do tego filmu. Myślę, że byłam bardzo mocno zaskoczona tym, że oni byli tak bardzo karni w stosunku do reżysera, czyli zagraniczna gwiazda na pewno wie, że kto w filmie jest Bogiem. Jest to film reżysera, jest to pomysł reżysera i liczył się Lech Majewski. Tam nie było, że ktoś zwracał mu uwagę. Tam nie było, zresztą w ogóle myślę, że ta czołówka gwiazd światowych, która zagrała dla Lecha, to zagrała z powodu wielkiego szacunku, bo ten film nie miał takiego budżetu, na jaki zasługiwał. I kiedy gwiazdy były pytane, dlaczego wzięły udział w tym filmie, takim filmie, który jest tak naprawdę dziełem artystycznym, to jest, to jest, to jest sztuka, to jest kino bardzo plastyczne, kino artystyczne. Wszystkie odpowiadały jednym głosem, że to jest zaszczyt zagrać dla Lecha Majewskiego. Ja myślę, że w ogóle Lech Majewski jest zbyt mało znany i zbyt mało ceniony w Polsce. Jego kino, jego twórczość, rzeczy, które robi na świecie, jest uznawany za jednego z największych właśnie reżyserów kina artystycznego, a przede wszystkim za człowieka sztuki, tej sztuki szeroko pojętej.